Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W odpowiedzi na wiele pytań, co z uprawami, co z rzepakiem, co z grochem, jak to wygląda po gradobiciu, chciałbym Wam zamieścić troszeczkę inny niż zawsze film, pokazujący, jak to mniej więcej wygląda. Tu macie ciekawostkę, mianowicie powtórka z zabiegu na opadanie płatka tebukonazolem i tu jedna ścieżka, jak widać, została ominięta, zabrakło mi preparatu i od razu ona wyróżnia się, że tak powiem, na tle pozostałych żółtą barwą. Reszta łanu z powietrza wygląda całkiem dobrze, nie powiem, że jakoś rewelacyjnie super, ale naprawdę poprawnie, przyzwoicie. Tutaj akurat zostały wysiane resztki poletkowe, natomiast poletka, jak widzicie, prezentują się w tej chwili w następujący sposób. Odmiany odróżniają się kolorem, wysokością. Mm, najlepiej wyglądają dwie odmiany między pierwszą a drugą ścieżką od drogi. Takie ciemniejszy, o, o ciemniejszym kolorze jest to Erminio oraz Umberto. Krótkie ujęcie na pszenicę sianą po rzepaku w tym moim systemie z co drugą zamkniętą redlicą. Tak się pole prezentuje. Chyba jest to pole, które najmniej oberwało z wszystkich, jeżeli chodzi o gradobicie i te ostatnie intensywne wichury. No i tutaj Mentor, odmiana kiłotolerancyjna, tak naprawdę niczym nie odróżnia się od pozostałych odmian, naprawdę mocny, zwarty łan, wygląda poprawnie, niestety również dosyć uszkodzona, czego pewnie teraz nie widać. Szacujemy uszkodzenia rzepaku na poziomie czterdziestu, nawet pięćdziesięciu procent. Niestety mocno one się teraz uwidoczniły, czego nie było widać wcześniej. W chwili obecnej naprawdę rzepak jest dość mocno uszkodzony i to samo tyczy się jęczmienia jarego, gdzie ja z początku szacowałem szkody na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Tak w chwili obecnej ta, powiedzmy, skala przesunęła się na czterdzieści, nawet pięćdziesiąt procent. Może pięćdziesiąt nie, ale, ale czterdzieści procent jest naprawdę realne. Co prawda nie widać tego tak w łanie na pierwszy rzut oka, szczególnie pewnie okiem kamery z drona, jednak no, kłosy są również dosyć mocno uszkodzone, liść flagowy również. No tutaj jakby wizerunek jęczmienia ratuje dość długi wąs, długie ości, które no, powodują, że ten łan wygląda, wygląda dobrze i nawet na pierwszy rzut oka patrząc na niego wydaje się, że jest ok, jednak po wejściu w środek rozchylenie roślin, sprawdzenie tego, co jest na ziemi pod nimi, sprawia, że no, mina nam się troszeczkę robi smutniejsza. Nie wygląda to naprawdę za ciekawie, za rewelacyjnie i tyle. No. Jeżeli chodzi o jakieś zabiegi, które były pytania, czy będę robił, czy nie będę robił. No tutaj po wielu dyskusjach z ludźmi, którzy naprawdę się znają na, na uprawach, na rzepaku, na pszenicy, doszedłem do wniosku, że nie robimy żadnego zabiegu fungicydem, gdzie teoretycznie jest on jak najbardziej wskazany. Rzut na groch, no grochu nie będę komentował, bo już wiecie, jak on wygląda. Wrócę do tego, co przed chwilą mówiłem, jeżeli chodzi o jakieś zabiegi, no to jak najbardziej w tych wcześniejszych fazach zabieg fungicydowy jest wskazany, ponieważ no, rośliny jeszcze cały czas pompują, nabierają i choroby, które gdzieś tam nam się będą pojawiać w tych uszkodzonych już roślinach, na pewno negatywnie będą wpływały na plon. Jednak jeżeli chodzi o pszenicę, zabieg T trzy był robiony jakieś dziesięć jedenaście dni temu, czyli tak naprawdę substancja, czyli tebukonazol w dalszym ciągu w roślinie jest i on powinien działać. W przypadku rzepaku, rzepak za chwilę już nie będzie tak intensywnie przybierał, jeżeli chodzi o masę nasion. Zabieg, ten drugi zabieg poprawkowy na opadanie płatka był robiony jakieś dwadzieścia kilka dni temu, jeżeli dobrze pamiętam, no niecały miesiąc, niecały miesiąc temu, więc już możliwe, że on nie działa, raczej nawet jest to pewne, że on nie działa. Jednak wjechanie teraz w taki zwarty łan powoduje na pewno dużo strat. No i pytanie, czy choroby, jakie nam wejdą, które wcześniej były wyczyszczone, łan był wyczyszczony, czy będą w stanie nam tak mocno wpłynąć negatywnie na plon, w tej fazie oczywiście. No, po wielu rozmowach, nawet dzisiaj rozmawiałem jeszcze z panem Maciejem z Ampolu i gdzie z początku była decyzja, że lecimy, tak jednak ostatecznie zdecydowałem, że nie, że nie robimy zabiegu. No i tutaj pszenica. Na pierwszy rzut oka łan ładny, stojący, nic się nie dzieje, a jednak za dużo, naprawdę bardzo dużo roślin, kłosów uszkodzonych. No, pan Maciej dzisiaj powiedział, bo ja mówię, że to tak jest pięćdziesiąt procent, on mówi nie, tu masz sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent uszkodzenia i, i o tyle musisz walczyć, bo pokazywał mi różne rzeczy, faktycznie kłosy gdzieś tam jeszcze, to jest tak, że człowiek nie na wszystko zwróci uwagę od razu. Faktycznie wygląda to naprawdę źle. No i co mogę powiedzieć, z powietrza, z góry, nawet z drogi, z daleka, jak się patrzy, fajne pole, zielone, stojące, żadnych legów, jednak to, te zabiegi regulacyjne widać były trafione mimo wszystko. No i co z tego, jeżeli kłosy są wy, wykło-, wymłócone. No i tutaj również był pomysł robienia zabiegu, jednak tak jak mówię, ten tebukonazol z T trójki, on w dalszym ciągu działa, powinien przynajmniej w teorii. Wcześniej wszystkie choroby zostały wyczyszczone, nie mieliśmy jakichś tam dużych, nie wiadomo jakich dużych infekcji. No i doszedłem do wniosku, że nie robimy, nie robimy tego zabiegu. No i jeszcze był pomysł sklejania rzepaku, jednak no jaka ilość tej substancji sklejającej musiałaby być zaaplikowana, żeby ten preparat był w stanie skleić łuszczyny? No nie mam pojęcia, ale doszedłem do wniosku, że zostawiamy jak jest i tyle. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.